Boże, jak ty pięknie wyglądasz! Wspaniały widzu, dziękuję ci, że odwiedzasz ten kanał i że dajesz szansę temu materiałowi. Mam nadzieję, że cię nie zawiedzie. Tymczasem dzisiaj pokażę ci, jak po chamsku załatwić grę w Wild Rift przy użyciu spoconego wikinga Brodacza. Wiking Brodacz to jest ucieleśnienie męskiej złości i to ta męska złość pozwoli ci na darmowe LPki, tudzież darmowy diamencik, bo tam są takie klejnoty w Wild Rifcie, które się zdobywa. Mniejsza o to. Brodaty wiking, jak sam widzisz po obrazku, on jest gotowy na zadymę. On jest wkurzony. Jak go pikujesz, to automatycznie na twojej klacie wyrasta miejska dżungla, a raczej gęsta dżungla włosia, która dodaje ci plus 50 do męskości. Nie obawiaj się tego, jak cię zaswędzi, że to rośnie, bo to dodaje ci męskości na czas tej gry, później to się oczywiście wszystko unormuje. Tymczasem bierzesz brodacza i pokażę ci teraz, jak po chamsku złajdaczyć tę grę, jak tutaj przeciwnika obsłużyć. Oczywiście zaznaczam, że nasze chamstwo nie polega na wyzywaniu, byciu toksycznym, tylko po prostu na zrobieniu czegoś konkretnie i po męsku. Pierwszy skill bierzemy sobie W, czyli ten środkowy. Dlaczego mówię W? Bo odnoszę się do skilli, które są w Lidze Legend na komputerze. Brodaty wiking im bardziej dostaje w pierdziel, tym bardziej jest wkurzony, im mniej ma HP, tym szybciej atakuje. W pozwala mu na to, że się po prostu leczy. Jak się leczy, no to jest po prostu szczęśliwszy i po prostu się mniej skaleczy. Także im mniej HP, włączasz W, leczysz się bardzo szybko, atakujesz, jesteś wściekły. Później bierzesz Q. Q to jest rzucanie toporami, które trzeba podnosić. Dlatego obserwuj, gdzie je rzucasz. Kultura nakazuje, żeby je podnieść. Więc warto to robić, ponieważ możesz częściej je rzucać. Tak jak widzisz, ja już tutaj chodzę wokół golema, sprzątam po sobie i dzięki temu generuję większe obrażenia. E, czyli ten trzeci skill od dołu, to jest skok brodatego wikinga. On polega na tym, że zadajesz true damage. To są obrażenia, których nie da się zredukować przy pomocą żadnej obrony magicznej, żadnej obrony fizycznej pancerzowi. Pancerzem się też nie da. Zobacz, ja już mam tutaj chłopa, spocony wiking już pinguje i patrz, slowuję, nie trafiam, nieważne. Chłop sfleszował, no to ja do niego, dojazd i go nie ma. Proszę bardzo, spocony wiking bierze sprawy w swoje łapska. Nie ma co się tutaj pierdzielić, nie ma co czekać na to, aż się gra zacznie.
Idziemy dalej. Już tutaj mamy krabika. Jak spotkamy dżunglera, to walimy go w cyc. Prosta sprawa. Spocony wiking się nie pierdzieli. To jest postać, która bardzo szybko może wdawać się w skirmish i to bardzo skutecznie. A jak wyjdzie, no to też skutecznie można powiedzieć. Taki głupi żart. Pewnie teraz straciłem subskrybenta, a może też zyskałem subskrybenta, nigdy nie wiadomo. W każdym razie to jest dziki rift, tutaj ciągle musisz być w ruchu, tutaj się nie pierdzielisz. Zrobiłeś ganka, już tutaj zrobiłeś kraba, już jesteś na żabie. Już cię tu widzieli. Ty jesteś wszędzie, już masz ulti. Ulti? Jak działa ulti? Ulti działa tak, że się wkurzasz i nie można cię cecekować. Nic cię nie spowolni, jesteś przyspieszony i latasz. Zobacz, chłop myślał, że ciebie już tu nie ma, a ty już tutaj zakręciłeś się, jesteś gotowy. I w cyc toporem. Chłopa nie ma. No i widzisz, i chłop teraz już ma przegraną giereczkę, bo ty sprawiłeś, że Darius już tutaj ma przewagę levela, dwa razy chłop padł, nie wyekspił się, jest bardzo smutny. Ty tymczasem już możesz przejść do działań na drugiej stronie mapy. Kupujemy też buta, bo but cię przyspiesza. A jak wiemy doskonale, wściekły wiking musi być szybki w swoim szale. Nie może tak być, że go coś powstrzyma. Zobacz, na bocie się dużo dzieje, ale ty tutaj szybko łapiesz kampa, bo wiesz, że oni przeżyli. Musisz cały czas być do przodu ze złotem. Musisz być do przodu ze swoim bicem. On musi być cały czas napięty i wyćwiczony. Dlatego biegasz tutaj po lesie i go ekspisz. Cały czas go ćwiczysz, tego bajca. No i proszę bardzo. Ogólnie zapraszam do śledzenia mojego fanpage'a, wpadania na streamy, albowiem 31 stycznia prawdopodobnie będę też na Polsat Games grał w Wild Rifta. Także, moi drodzy, już was o tym tutaj uprzedzam, co oznacza, że chyba ten kanał w Wild Rifcie będzie się ładnie rozwijał. Zapraszam do subskrybowania. Zobaczcie, jest już łysy, ty się wkurzyłeś i teraz wjeżdżasz. No, topór gdzieś poleciał, nie tam gdzie trzeba, wkurzenie odpalasz i patrz, jedziesz po nich jak walec. Kolejny chłop. Zobacz, cyk, p, f, k, p, jeszcze toporem rzuciłeś w Sonę, pod kiecę jej się tam wtarmożył i już jej nie ma. 5-0. Zobacz. Zobacz, jaki jesteś potężny. Czwarta minuta 5-0, ty już pingujesz Dragona. Bo cały czas jesteś w ruchu, cały czas coś robisz. To jest dziki rift, człowieku. Tutaj nie siadasz i nie robisz nic. Tutaj jest dziki rift, tutaj suty płoną. Ty jesteś w ciągłym ruchu, w ciągłym napięciu bajca. Także cały czas coś robisz. Już możesz kupić Triforca, ale jeszcze patrzysz, co się może wydarzyć. Patrzysz tutaj na mida, podlatujesz, rozglądasz się, pokazujesz chłopowi, że jesteś aktywny, ale chłop umarł. No i proszę bardzo. 5-0, piąta minuta już prawie jest, prawie wybiła. Bierzemy Scuttlera.
To sprawiło, że wrogowie już na pewno są zestresowani. Xin Zhao już jest dawno poza grą. Bot jak zobaczył twoją siłę, to już się zestresował totalnie. <clears throat> Na pewno już są telefony wykonywane na niebieską linię, albo do matki idą poradę. Mamy są kochane. Nie można mówić matka, trzeba mówić mama. Kochajmy mamy. Ale nie kochajmy Xin Zhao. Zobacz, już tam lecę, już pinguję. Nawet jeśli ja tam nie wjechałem, to on wie, że koszmar się nie skończył. Koszmar z ulicy Wiązów? Dupa blada. Koszmar brodaty to jest coś, czego trzeba się bać. Dlatego ja już tutaj drugi item szykuję, Guardian Angel do kupienia. Dlaczego? Bo Guardian Angel jest cudowny. Patrz, wroga drużyna poddała się. Dziękuję bardzo, całuję w cyc. Zapraszam na streama, bo pewnie właśnie trwa. Na Facebooku, wszystko w opisie. Trzymaj się. No i cześć, przyjacielu.